Czy wiesz, co to jest święcelnik? To tradycyjne wielkanocne ciasto, o którym na pewno nie miałeś pojęcia. Oglądaj, a przekonasz się, jak je przygotować. Zaczynamy od przygotowania prostego ciasta drożdżowego. W misce mam mąkę zwykła pszenna. Dodaję do niej drożdże. Żeby ominąć etap przygotowywania zaczynu, dodam te suche. Uwierzcie mi, wszystko idzie dużo szybciej i dużo prościej. Drożdże do środka. Teraz odrobina cukru, żeby drożdże miały pożywkę i wszystko ładnie rosło. Myślę, że półtorej łyżeczki wystarczy na taki jeden bochenek. Do tego sól, trzy szczypty, ponieważ to nie będzie ciasto deserowe. Do tego wszystkiego masło, koniecznie miękkie, żeby łatwo było wyrobić ciasto. No i mleko też musi być o temperaturze pokojowej. Wszystko wlewam do środka i na początku łyżką zaczynamy zarabiać ciasto. Gdy ciasto osiągnie konsystencję taką, przy której będziemy mogli już zagniatać je dłońmi, przerzucamy je na stolnicę i wyrabiamy z całych sił na gładkie ciasto. Gdy ciasto jest już wyrobione, formujemy z niego kulę, zawijając brzegi ciasta do środka. Wtedy podczas rośnięcia gaz nam nie ucieknie i ciasto będzie przepysznie pulchne. Dobrze, pozostało nam przełożyć do miski, którą odrobinę natłuściliśmy. Przykrywamy i odstawiamy do wyrośnięcia na minimum godzinę. Oczywiście ja takie ciasto przygotowałem już wcześniej. Moje rosło nawet półtorej godziny i podwoiło swoją objętość. Spójrzcie, przepiękne, delikatne, bardzo puszyste. Teraz musimy je delikatnie rozwałkować i uważajcie, co dalej. Obsypujemy mąką, żeby wałek nie przywarł do ciasta z jednej i z drugiej strony. I delikatnie wałkujemy. Delikatnie, bo nie chcemy z tego zrobić ciasta na pierogi, a ma wyjść nam chleb. Właśnie tak będzie idealnie. No dobrze, bierzemy się za wsad do naszego święcelnika. Zaczniemy od posmarowania go odrobiną chrzanu. To nie jest konieczne, ale Wielkanoc przecież kojarzy nam się z chrzanem. Do tego odrobina majeranku. No i ulubione wędliny. W naszym przypadku będzie to kiełbasa leśna od J B B Bałdyga. Musimy ją tylko delikatnie pokroić, ale na duże kawałki, bo zależy nam na tym, żeby była w środku bardzo widoczna. Tak pokrojoną kiełbasę rozkładamy na całej powierzchni ciasta, zostawiając przestrzeń pomiędzy, żeby ciasto mogło wrosnąć w środek, delikatnie je wgniatając. Przepyszna. Aż grzech nie spróbować. Dobrze, nasza baza jest skończona, kiełbaski ładnie poukładane. Teraz musimy wszystko ciasno i dokładnie zawinąć, posmarować jajkiem i pozostawić do wyrośnięcia jeszcze na jakieś piętnaście minut. Potem będziemy piec w piekarniku. Zawijamy.
Boki musimy zawinąć do dołu, żeby bochenek się zamknął. W przeciwnym razie cała para ucieknie nam, no i ciasto nie będzie, nie będzie rosło. Naczynie żaroodporne, oczywiście natłuszczone, żeby ciasto nie zdążyło przywrzeć przed pieczeniem. Bochenek przekładamy, możemy wcisnąć go nawet w nasze naczynie, wtedy przy rośnięciu przybierze go jego kształt. Odstawiamy. No dobrze, ciasto po piętnastu minutach podrosło wystarczająco. Pozostało nam już tylko posmarować je rozkłóconym jajkiem i do piekarnika. Myślę, że jeszcze odrobina świeżo mielonego pieprzu na górę również nie zaszkodzi. Piekarnik rozgrzany do dwustu stopni, minimum czterdzieści minut. I święcelnik będzie gotowy. Już za chwilę. Wielkanocny święcelnik gotowy. Wygląda imponująco i uwierzcie mi, na pewno nikt przy wielkanocnym stole nie będzie miał pojęcia, co to jest. Sukces gwarantowany.